Witajcie, kochane dzieciaki. Dzisiaj mamy spotkanie w takiej komnacie, którą bardzo lubię, a w której się znam o tyle, o ile, ale mam wspaniałego pomocnika, który, o, właśnie przyszedł. Cześć, Adrianku.
Cześć. Cześć.
Ale słuchajcie, ja chcę powitać wszystkie dzieci, które są z nami od bardzo dawna. Cześć! Teraz witam wszystkie dzieci, które są z nami od niedawna. Cześć!
Cześć.
A teraz witam wszystkie dzieci, które są z nami po raz pierwszy. Cześć! Największe serduszko dla Was, dlatego że się cieszymy, że do nas dołączacie. I teraz uwaga, Adrian odpowie na moje pytania. Adrianku, jak się nazywa specjalny kanał dla dzieci, na którym można znaleźć chyba z 200 albo 300 albo 1000 ciekawych rzeczy?
Mocni w duchu owocom?
Nie.
Dzieciom, żartowałem.
Mocni w duchu dzieciom. Kochane dzieciaki, ci, którzy do nas dołączyli, to jest specjalny kanał dla Was i codziennie tam jest jakiś fajny odcinek. Ale teraz sprawdzimy, czy Ty, Adrianku, wiesz, co się dzieje na tym kanale codziennie o godzinie 19.
Oczywiście, że wiem. Ciocia Inga, chociaż nie zawsze ciocia Inga, ale przeważnie prowadzi modlitwę wspólną ze wszystkimi 5-6 minutową.
To jest nasze święte 5 minutek z Panem Jezusem, takie najważniejsze dla Niego czas. A powiedz, Adrianku, jakie jeszcze są programy, żeby chcę zachęcić te dzieciaki, które pierwszy raz weszły do nas teraz, do komnaty w Przepięknym Królestwie. Jakie mamy programy?
Program motoryzacyjny. Nie?
Jeszcze nie, ale może. <laughs>
Ale może będzie. Więc przede wszystkim właśnie mamy na przykład naszą komnatę kuchenną, komnata językowa, muzokomnata, komnata plastyczna oczywiście.
Kuchenna. Tak. Tak. Tak.
I jeszcze coś, tak? A, myślałem, że filmowa, ale nie, fitness, tak, fitness.
Fitnessowa. Fitnessowa. Mamy też komnatę gestu i flagi. Mamy też taką komnatę, w której robimy na przykład plastelinkowe zwierzątka. Kochane dzieciaki, zapraszamy Was na playlisty, żebyście zajrzeli. Tam jest pełno bardzo ciekawych zajęć. A teraz już zabieramy się za pyszne muffinki. Zobaczcie, tutaj jest wszystko przygotowane, więc Wy też będziecie mogli do nas dołączyć. Adrianku, zaczynamy?
Tak.
Piątka, a nawet dycha. Adrianku, więc zabieramy się za robienie. Wsypujemy do naszych miseczek i dzieciaki tak samo dwie szklanki mąki. Raz. Ty musisz sobie odmierzyć, ale na pewno ci się szybko uda. I dwa.
Taka całe, dwie szklanki.
Całe, całe. Będzie więcej mafinek. Turururu.
Raz.
Raz. I
Ale coś mi się tu wydaje,
sypku, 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 sypku.
że to będą różne muffinki. Bo widzę, że tutaj się troszeczkę te składniki różnią.
A, to jest niespodzianka. Bardzo dobrze zauważyłeś. Mamy to. Teraz uwaga, proszek do pieczenia, 2 łyżeczki wsypujemy, więc pozwolisz, że najpierw ja, zaraz ci podam.
Tak, oczywiście, masz zawsze pierwszeństwo.
Mam tu łyżeczkę. Raz i dwa, proszę bardzo. I wy tak samo wsypujecie. Proszek do pieczenia, 2 łyżeczki.
Takie, o, takie dwie, tak?
Tak, raz i dwa.
Dwa.
Pięknie. Teraz uwaga, sól. Tak zwana szczypta soli. Szczypta, więc bierzemy tak i tururururu, tururururu.
Osławiona. Pamiętajcie oczywiście, żeby umyć ręce.
Tak, myśmy to zrobili. I teraz uwaga. Do tego momentu razem z Adriankiem robiliśmy tak samo, ale teraz trzeba zdecydować, czy ktoś z nas będzie chciał mafinki na słodko. Ty byś, Adrianku, chciał? No, ja wiedziałam.
Ja lubię słodkie.
Dlatego te dzieci, które chcą na słodko, dosypują pół szklanki cukru. A te, które nie chcą, tak jak ja, nie dosypują. I uwaga, ulubiona czynność. Mieszu, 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 mieszu. Mieszamy to mieszu, mieszu. Tutaj nie ma za dużo co mieszać, więc troszkę tylko to mieszamy. Adrianku, ty masz więcej składników. Mieszku, mieszku, wymieszkałeś. I uwaga, dodajemy teraz szklankę pysznego, a nie, przepraszam, to nie pijemy. Dodajemy do tego pysznego mleczka. Wlewamy.
Szklankę.
Szklanka pysznego mleczka.
O, jest.
I wlewamy.
Proszę bardzo. Piekarnik. Piekarnik musi być nagrzany do 180 stopni i trzeba go wcześniej troszeczkę włączyć, żeby przy włożeniu już był gorący.
Tak, to bardzo ważna uwaga. Teraz chwytamy za 2 jajka i każdy wbija do swojego, uważając, żeby nie wpadły skorupki. Oczywiście. Ping! Całe 2 jajka. Jedno się udało i drugie ping się udało. Bardzo ładnie. Czy też już, Adrianku, masz?
Jedno mam dopiero.
Ale już będę miał zaraz drugie, zobacz.
Cudownie. I został nam jeszcze jeden element, taki teraz wspólny, tylko troszeczkę inny.
Olej.
Adrianek, wlewasz oleju 1/4 szklanki, a ja wlewam też 1/4, ale ponieważ będę miała wytrawne, czyli na słono, to mogę skorzystać sobie na przykład z takiego oleju z pomidorów suszonych.
No proszę.
Odlewam 1/4, to jeszcze chyba troszkę.
1/4 butelki, szklanki żartowałem.
<laughs> Może być tyle.
Tak na oko.
I wlewamy.
Chyba tyle, prawda? To tak gdzieś 1/4.
No słuchaj, spróbujmy.
Spróbujmy. A co?
Ho, ho, ho. <laughs> I teraz to wszystko mieszu, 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 mieszu. Musimy to ładnie wymieszać. Dzisiaj mieszamy bez maszyny. Słuchajcie. Adrianku, czy ty lubisz gotować?
Wiesz co? Lubię. Na co dzień może tego nie robię. Robi to moja żona.
A.
Ale czasem mam taki okres, że potrzebuję właśnie wejść sobie do kuchni i poeksperymentować. Zrobić jakiś fajny przepis, znaleźć, coś fajnego zrobić. A dzisiaj pierwszy raz w ogóle z tobą jestem w komnacie kuchennej.
No właśnie, widzisz, jaka wspaniała to jest propozycja, żebyśmy my coś zrobili, na pewno nam wyjdzie.
Ciekawe, co to będzie.
Staramy się to oczywiście tak rozmieszać, żeby zwłaszcza mąka nie była.
Tak, grudek, szczególnie na dnie, musicie zobaczyć.
O, z dna ściągamy mąkę, która tam i ze ścianek, i pięknie.
Bo to nie jest dobre.
Już jest całkiem nieźle. Mieszku, mieszku. Nadia, może tak być?
Idealnie.
O, widzisz? Ja mam już idealnie.
A ja?
Teraz ty pokaż Nadii, bo ona się zna.
Zobacz, mam takie, o, może być?
Może być?
Idealnie.
Ale fajnie.
Ale jesteśmy idealni. No to teraz uwaga. Coś mi się zdaje, że zabieramy się za dodatki.
Dodatki, dodatki.
Ponieważ Adrianek chce na słodko, więc widać, że będzie czekoladka, którą trzeba pokroić na drobno. Natomiast ja nie chcę na słodko, to ja sobie zrobię tak. Z pomidorami takimi na przykład, suszonymi. Oliwki, jeśli ktoś lubi, można dodać bazylię, można dodać taki serek, mozzarellę, można dodać różne rzeczy, które lubicie. Ja wybrałam takie, które lubię. A więc teraz każdy z nas kroi i przygotowuje do wrzucenia. Oczywiście to trzeba pokroić w miarę drobno.
No, kroimy. Ale na jednej desce takie różne rzeczy robimy.
Ciekawe, które będzie Nadia wolała, słodkie czy wytrawne? Jak myślisz?
Ja myślę, że spróbuję i to, i to, ale jednak wytrawne będzie bardziej smakowało.
Tak? Myślisz? A ciekawe, jakby ojciec Jacek przyszedł, co on by wolał, na słodko czy na wytrawne?
A myślę, że też wytrawne.
Tak?
Ojciec Jacek, on we Włoszech siedział, to on lubi to.
Wytrawne? A na przykład... Masz rację. A na przykład Madzia?
Lubi takie. A Madzia myślę, że weźmie sobie.
Słodkie. No dobrze, to może jeszcze zgadnijmy, co by wolał ojciec Remi. Jak myślisz?
Myślę, że ojciec Remi, on jednak, myślę, żeby spróbował jednego i drugiego.
Tak?
Tak, bo on lubi słodkie, ale lubi też próbować różnych rzeczy. Też był we Francji, takich nowości, jest ciekawy smaków.
Takich nowości. Mhm.
Tak mi się wydaje.
No i jeszcze jestem bardzo ciekawa, co by wolała Malwa, ale mi się zdaje, że ona słodkie to by tylko dziubnęła, a raczej wytrawne.
Tak, na pewno, na pewno.
No i chyba teraz już to wrzucamy. Tę pierwszą część moich pomidorków.
Więc jaki z tego wniosek, że zostanie więcej słodkich?
Mieszku, Mieszku. Adrianku, jesteś szczęśliwy?
Oczywiście, bo twoje się szybciej rozejdą.
To ja sobie dodam jeszcze, o, oliweczkę. No, muszę sięgnąć łyżeczkę do oliweczki.
Na jednej desce pomidorów i czekolady to jeszcze nie kroiłem.
Adi, ale <laughs> słuchaj, bo to jest taka fantastyczna deska przepiękno-królestwowa. Czy wy, dzieciaki, kiedyś słyszałyście, że podobno pierwsi chrześcijanie wszystko mieli wspólne? To my mamy z Adriankiem wspólną deskę. <laughs> Nie, dużo mamy wspólnych rzeczy, Adrianku. Na przykład mamy pasję do śpiewu wspólną, mamy miłość do dzieciaków i do mocnych w duchu wspólną, i do jezuitów, i do Pana Jezusa przede wszystkim miłość wspólną mamy.
Tak. Jeszcze coś szczególnego. No. Mogę wrzucić ciuciu na bio? A, proszę bardzo.
No co jeszcze mamy, Adrianku?
No, proszę bardzo. A kiedy się urodziłaś?
<gasps> No właśnie. My się z Adriankiem urodziliśmy w tym samym dniu, tylko w innych latach. To nie szkodzi, prawda? <laughs> Okej, no to teraz tak. Mieszamy to. I mi tu jeszcze troszkę brakuje jakby tej mozzarelli. Chyba będzie to strasznie pyszne. Z naciskiem na pyszne. To teraz serek.
Czy ja coś jeszcze tutaj muszę dodać oprócz czekolady?
Adrianku, może później dodasz jeszcze krówkę, ale jak już będziesz miał w tych...
Ale to najpierw musi upiec.
Nie, jak będziesz miał chyba w tych foremkach, mi się zdaje. To chyba wtedy możesz dodać.
Może tak, wtedy Tak fajnie upiecze.
Dzieciaki, okazuje się, że każdy może się uczyć gotować, każdy może się uczyć robić różne pyszne dania. I my mamy nadzieję, zresztą widzimy to w waszych zdjęciach, że pięknie się uczycie, robicie różne pyszne rzeczy. Ja dodam ten serek, ale ja jeszcze chyba dodam kilka oliwek, bo mi jest za mało. Żeby tak jeszcze dosłownie z 4 albo 5. Raz, dwa,
Takie trochę tych krówek sobie przygotujemy wcześniej.
5. O! I to już będzie zaraz chyba wszystko gotowe do foremeczek.
A co zostanie, to zjemy.
<laughs> Jestem bardzo ciekawa, czy większość z Was zrobi na słodko, czy większość z Was zrobi na słono, czyli tak zwane wytrawne.
Albo pół na pół. Ta, da, da, da.
Do jednej muffinki krówka i oliwka?
Nie, na pół, na pół.
Adi.
Foremki na przykład.
A, myślałam, że chcesz tak pomieszać, to chyba by nikt już nie zjadł.
Nie, to wtedy chyba nie byłoby za dobre.
To by nie było za dobre. Okej, słuchajcie dzieciaki, to my już prawie tutaj jesteśmy gotowi, żeby zaraz wpakować nasze ciasto z dodatkami do pięknych, kolorowych. Teraz mieszu, mieszu.
Tak, bo czekolada jest ciężka i ona czasem opada na dno, więc warto to jeszcze raz przemieszać.
O, ja potrzebuję jeszcze sobie wytrzeć rączki. Jak będziesz potrzebował, Adrianku, bardzo proszę.
Ja sobie z chęcią też wytrę rączki, żeby nam się nie
No. Hej, dzieciaki, ale będzie pyszna. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie to wygląda.
Wygląda, wygląda, zobaczymy, jak będzie smakować.
Będzie pyszne, Adi. Przecież.
Jak ty gotujesz, to zawsze jest pyszne. Już wielokrotnie Inga zrobiła bardzo dobre naleśniki, wiecie? I po prostu przyniosła spróbować, nic nie zostało.
O! <laughs> Słuchajcie, tutaj jeszcze możemy sobie troszeczkę do tych wytrawnych sypnąć tymianku. Bo tymianek ma taki piękny zapach i ciekawy smak. Ja osobiście lubię, tak troszeczkę. O. Okej. A bazylię, którą też tutaj mamy, myślę, że może to na wierzch położymy, jak już będziemy mieli w naszych sympatycznych pojemniczkach. Uwaga, więc teraz, Adrianku, ty masz też pojemniczki. Mamy takie specjalistyczne pojemniczki, które można dostać w różnych miejscach.
A?
I teraz nakładamy łyżką do środka.
Tak, do środka?
Tak.
A. Tylko trzeba tak zrobić, żeby nam nie kapło.
Tak, spróbujmy, żeby nam nie kapło.
Próbujmy.
Okej.
Dobrze. Tak.
Wypełniamy, wypełniamy. O, ja wam tutaj pokażę, troszeczkę odsunę to.
Prawie się udaje.
I będziemy wypełniać wspólnie z wami. O. I najwyżej, jak mi coś nie wyjdzie, to zawsze możecie powiedzieć, nie szkodzi. O, to trzeba tak, o. Dobrze, że mam tę drugą łyżeczkę, która mi zaraz pomoże w tym, żeby mi to schodziło. Ło, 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 ło.
A. Ja drugiej łyżeczki próbuję używać, żeby nie kapało.
No właśnie, to jest taki pomysł.
Takie spróbujmy, nie?
Tak.
Ciekawe, co to nam wyjdzie. Pierwszy raz robię coś takiego, wiesz?
A wiesz, Adrianku, ile to się musi piec?
To się musi piec z pół godzinki na pewno. Myślę.
Nie, podobno właśnie około 20 minut.
20 minut.
Mhm.
No dobrze, no to zapamiętajcie. 20 minut.
Ale po 20 minutach sprawdzimy, czy już jest upieczone.
Co się dzieje?
Ale będą pyszne. Adi, a poczęstujemy tu ojców też innych?
Pewnie.
Mi się wydaje, że oni chętnie spróbują.
Myślę, że będzie tyle tego wszystkiego, że z chęcią wszyscy zjedzą, wiesz?
Ja wam powiem, kochane dzieciaki, że zawsze jak dla was robimy, to potem ojcowie tak przychodzą po cichutku i pytają, czy mogą się poczęstować.
Sprawdzają.
I bardzo im zawsze smakuje, więc to jest dla nas taka radość, że możemy ich poczęstować. O, ja tu uzupełniam, żeby te foremeczki nasze były tak w miarę wypełnione.
Tak, bo to musi wszystko sobie spłynąć.
Chociaż jak to urośnie nam. Tak do góry, tak troszkę nie...
Ale one takie są, że troszkę rosną.
Troszeczkę. Zobaczymy, czy te urosną. Czy nie. O, spadło mi kawałek, ale nie szkodzi.
Słuchaj.
No to teraz tu. I zaraz będziemy mieli gotowe, żeby wstawić do piekarnika.
A słuchaj, a czy mogą się w jednym piekarniku piec słone i słodkie?
O!
A?
Tak, mogą.
No to dobrze.
Tak, bo nic im nie będzie.
Dobrze. A ja do słodkich muffinek dodam jeszcze po pół krówki.
A, jeszcze słodsze będzie?
Ale jak ktoś by... A chociaż daję po pół krówki.
O!
Ale jak ktoś by chciał, to można pokombinować z rodzynkami, z bakaliami, na przykład suszone morele, śliwki suszone, żurawinka, tak.
Żurawinka.
Kto co chce, bardzo fajnie można dodać
Na zdrowie.
100 lat.
O, proszę bardzo. Tak, pięknie, pięknie. A nie do twoich.
Do moich, no coś ty, do oliwek.
Nie, no żartowałem, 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 żartowałem.
No i kochane dzieciaki, moment bardzo ważny. Wkładamy do piekarnika. Adi, ty wkładasz, ja otwieram.
Dobra.
<laughs> Nie popatrz się tylko, a dzieciaki pamiętajcie, że tylko rodzice mogą wam pomóc.
Tak.
Jak pięknie, jeden.
A jedno.
Ale będzie dużo mafinek, poczęstujemy ojców, poczęstujemy ojców też. Drugie.
I może inaczej zrobimy, wiesz? Nie wiem, czy mi się to uda, bo to się musi wszystko nam tu zmieścić.
Żeby się zmieściło.
Zobacz.
Zmieści się.
Tadam!
Brawo! Ale wymyśliłeś sprytnie.
No i widzisz, pakowało się samochód. Okej, i trzecie.
I jeszcze zostały nam te drobiazgi. O!
Te drobiazgi, te drobiazgi.
Ale one też będą pyszne.
Oczywiście.
Drobiazgi tu.
O.
Drobiazgi tu.
No uważaj, żeby się nie poparzyć.
A ty, Adrianku, o!
Okej, i jeszcze weźmy sobie o. Tak.
I będziemy się widzieli za około 20 minut. Tak jak nie pierwszy raz.
I zamykam.
Trzeba się uczyć cierpliwości w kuchni. I to się bardzo przydaje. Więc widzimy się
Stawiamy sobie 20 minut.
20 minut i widzimy się już przy pysznych muffinkach.
Ok.
Kochane dzieciaki, nareszcie sprawdzanko, sprawdzanko, ale my już wiemy, że to jest bardzo, bardzo dobrze upieczone. To Adrianku, wyciągamy, tak?
Wyciągamy. To już nam troszeczkę ostygło.
Tak, bo będziemy jeszcze przyozdabiali.
Tak, możemy to załapać, także uważajcie.
O, patrz, mi się zaczepiło.
O, popatrz. Przykleiła się ci jedna babeczka.
A nie szkodzi. Moje wytrawniutkie, ale urosły pięknie.
A to nasze na pół. Mhm.
Kochane dzieciaki, więc jeśli ktoś chce jakoś sobie troszeczkę przyozdobić i dodać smaku, który na przykład lubi, na wytrawne, czyli takie słone nasze muffinki, to może na przykład listek bazylii. Ja bardzo lubię bazylię, ale może ktoś z Was na przykład mniej lubi. Ja sobie na przykład położę tu takie czapeczki zrobię. Mogę na trzech?
Możesz. Może nawet na 6.
Dobrze. Ja na trzech zrobię czapeczki. A można też dodać z keczupiku, na przykład. Ja sobie tak myślę, co by można z tego keczupu. Oczywiście, że pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jest uśmiech. Ale uśmiech bez oczu?
A może logo Mocni w Duchu? Z keczupu fajnie wychodzi na kanapkach. Spróbuj.
Ojejku, czy ja będę umiała?
Spróbuj.
Spróbuję.
Prawie dobrze. Jeszcze środeczek.
No tak, słuchajcie. Tak jakby wyszło troszeczkę jeszcze ten środek, czyli tutaj ten...
Bardzo ładnie.
O! O!
Ekstra.
<laughs> Więc, ale możecie dodać to, co uważacie za słuszne. Natomiast Adrianku, co ty proponujesz na twoje słodkie muffinki?
Oczywiście czekoladę, ale czekoladę rozpuścimy.
Chcesz nią troszeczkę polać, tak? No to pokaż, jak robisz.
Tak, chcę zrobić taką polewę czekoladową.
Dobra.
Więc słuchajcie, bierzemy czekoladę.
Jakiś masz tu pomysł, widzę, specjalny.
Oczywiście. Bierzemy czekoladkę.
Będziesz ją gotował?
Spowoduje, że się rozpuści.
A, okej.
Ona ma takie drobne kosteczki, więc kroicie, nawet nie kroicie, łamiecie. Tak jak te kosteczki są tutaj zrobione.
Całą? Jest.
Całą, tyle muffinek.
Niesamowite.
O, proszę bardzo, takie ładne.
One pięknie pachną w ogóle, powiem wam.
A zauważyłaś, że twoje mają trochę inny kolor?
Tak, bardzo to jest ciekawe.
No właśnie.
Moje są jaśniejsze, twoje są ciemniejsze.
I zrobimy to w ten sposób, że tu mamy trochę wody. Tą wodę podgrzejemy zaraz i ta para wodna podgrzeje nam czekoladę w tej misce.
Uuu.
I bardzo ważna rzecz. Ta miseczka musi być sucha, bo inaczej czekolada nam się skrystalizuje. A więc idziemy.
Musi nie być tam wody. Uwaga, zamknijmy może to.
Zamknijmy sobie kuchenkę.
Mniamku, mniamku, będzie chyba coś pyszniutkiego.
A, ta woda nam się zaraz tutaj... I nawet nie musimy tego za bardzo mieszać, ona nam się ładnie rozpuści. Nie przypali nam się, ponieważ tam jest tylko woda.
Ale sposób sprytny.
A, sobie na B. O. Więc nasza czekolada już się rozpuściła, jak widzicie. Tutaj pilnujemy, żeby ta para wodna nam się tutaj nie przedostała, żeby ta czekolada się nie skrystalizowała, ale ona nam się nie przypali dzięki temu.
I co teraz?
I szefowo, ozdabiamy nasze muffinki. Ty ozdobiłaś keczupem i pięknym liściem, a piękną czekoladą.
<laughs> A ty ozdobisz piękną czekoladką.
Ja sobie zrobiłem tutaj taki uśmiech. Tam nosek, oczka.
O.
I teraz...
Może, Adrianku, tutaj będą dzieci lepiej widziały. Ja to postawię tutaj, a ty weź garnuszek i będziesz ozdabiał ten uśmiech.
Tak, dobra.
O, tu jest uśmiech przez Adrianka zrobiony. Oczka, nosek, uśmiech do wszystkich dzieci. I teraz ozdabiamy. Zobaczymy, jak ty to zrobisz. Jestem bardzo ciekawa.
Wiesz co? Bardzo prosto, zobacz.
Tak po prostu?
Tak po prostu. O.
O, jakie cudowne!
Tak po prostu możemy sobie na przykład tak zakręcić troszeczkę i wtedy nam nie będzie kapać.
Czekoladkowe.
Tak, o, hop.
Ale ten Adrianek jest sprytny.
Tra la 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 la, o. Tak, zakręcamy i nic nam nie kapie.
I
O, popatrzcie.
cudowne.
O.
Smakołyczki.
Smakołyczki, tak. Smakołyczki czekoladowe.
O, super, prawda? Zobacz.
Piękne.
A wiesz, jaka jest najlepsza zaleta jeszcze tego wszystkiego?
Smakołyczków?
Tak.
Jaka?
Że tą resztę czekolady można będzie zjeść.
Oczywiście. Adrianek jak zawsze uwielbia dokończyć coś pysznego, co zostało w garnuszku lub w miseczce. Nic się przy nim nie zmarnuje. Kochane dzieciaki, i zobaczcie, mamy dwa piękne półmiski, każdy inny. To ja chyba będę naśladować Adrianka i też zrobię taki oczka, nosek i uśmiech do dzieci wszystkich. O, popatrzcie. Każdy półmisek inny, każdy dla kogoś, kto bardziej lubi słodkie albo słone. Więc najpierw się pomodlimy, a potem Mniom, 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 mniom.
zjemy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że jedzenie może być też pięknie podane, że możemy się tego uczyć, że może cieszyć nasze oczy i oczy tych, dla których będziemy to robili. Dziękujemy Ci, Panie Jezu.
Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoje dary. Dziękujemy Ci za to, że możemy ten czas spędzać też razem w kuchni, jednoczyć się, modlić się też, cieszyć się, uczyć się nowych rzeczy. Dziękujemy Ci, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu. I chcemy Ci powierzyć wszystkie dzieci, które są razem z nami w programie, ale także dorosłych, rodziców. Prosimy Cię, Panie Jezu, o radość i o dostrzeganie piękna wokół nas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pamiętajcie o lajku, żeby dużo dzieciaków mogło zrobić z nami pyszne muffinki, a my teraz próbujemy, próbujemy. Ja sobie spróbuję oczywiście tę.
A ja sobie spróbuję najpierw tę, a później tę.
Uuu, bardzo proszę, Adrianku.
Bo najpierw zjemy na słono, a potem na
słodko. Mamy nadzieję, że wasze wyszły pysznie i że nam prześlecie zdjęcia, jak przystroiliście, jakie mieliście pomysły.
Elegancko. Bardzo dobre.
Fajny smak, taki jak ja lubię.
Tak, dobry pomysł na śniadanie.
Ściskamy Was bardzo mocno. Do zobaczenia i czekamy na filmiki i na zdjęcia. Pa, pa!
Pa, pa.